Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Słuchajcie, dziś przed nami Grave of Rot, tutaj na waszych ekranach, a to też dlatego, że no ja już tam troszeczkę sobie przeszedłem do przodu, natomiast tak gdzieś w okolicach piętnastego rozdziału no były misje, tak, żeby tutaj zaatakować Grave of Rot na poziomie czwartym. Zresztą w rozdziale szesnastym było na poziomie piątym. No i ja troszeczkę tutaj rzeczywiście czekałem z tym, a czekałem dlatego, żeby sobie zrobić dwóch czempionów, takich spoza puli, którą na razie robię głównie, czyli poza tą parą Affinity, Poison i Necro i poza Frost i Radiant, czyli właśnie z Poisonów zrobiłem tutaj znaną wszystkim Sigrid i Wikuka. No i dobra, i wejdźmy sobie teraz do grobowca. Tu oczywiście jak zwykle macie line-upy, więc Sigrid Wam się powtarza. Powtarza się też Garius, którego ja nie mam, ale Wikuk też jest w kilku miejscach. I cóż, cóż ta żaba nam tutaj czyni? Więc potrzebujemy sto siedemdziesiąt accuracy i on rzuca Healing Prohibition i Poison, właśnie tutaj trzy elementy na nas. Później znowu rzuca Recharging Speed Penalty, czyli zarzuca nas debuffami. Później połyka nam naszego tutaj tanka i leczy się w ten sposób. I później znowu tutaj ten poison, a także jak zwykle jest odporny na ten kontrolę całkowicie. No i zobaczmy, zobaczmy co tutaj właśnie ja przeciwko niemu wytoczyłem. Jesteśmy w ogóle na poziomie siódmym, tak, gdzie już wyjdziemy z całego grobowca, gdzie już mamy legendarną rudę, którą możemy sobie farmić i rzeczywiście ja już nawet sobie tutaj, jak zobaczycie mojego Chrysosa, to nawet sobie jeden set złożyłem właśnie poprzez tę misję i poprzez farmienie tej rudy. Więc tutaj jest rzeczywiście trochę tych legendarnych przedmiotów. Tonalnan także wyposażony, choć tutaj trochę bardziej zamieszane. No, Enlightenment mu nie jest potrzebny, ale bardziej chodzi mi o statystyki. No, jest Adolf jako zwykła ochrona i dodatkowe shieldy. No i jest tych, tych dwóch bohaterów, na których czekałem. Mianowicie właśnie Wikuk.
który tutaj usuwa dwa debuffy, więc tam jak czytaliśmy, rzeczywiście pozbywamy się tych debuffów, którymi zarzuca nas tutaj potwór. I jest Sigrid, która ma Healing Prohibition i to też na, na tym Basic Skill, Battle Skillu, więc dwukrotnie, więc nie pozwoli, jeżeli wrzuci debuff, leczyć się właśnie potworowi. I tutaj mam ustawione tak, że rzeczywiście Wikuk po szóstej i po dwunastej sekundzie, kiedy zarzuca nas żaba debuffami, wtedy powinien ich te debuffy wyczyścić. No, Sigrid, która ma tam artefakt, który rzuca defense penalty, więc rzuci to i wtedy ruszy się Tonalnan, zadając obrażenia. No dobrze, zobaczmy, jak to mniej więcej w walce mogłoby wyglądać. Więc od początku jesteśmy zarzucani poisonami. Tutaj, tutaj już jest Healing Prohibition właśnie z Battle Skilla Sigrid. Jest też, widzicie, Decrease Defense i w tym momencie Tonalnan on zaatakował. Teraz mój właśnie tank jest połykany i tutaj żaba usiłuje się leczyć, więc dlatego dla mnie ważne było, żeby to Healing Prohibition było. No i tutaj znowu Decrease Defense od Sigrid i wtedy Tonalnan atakuje. No dobrze, jesteśmy zarzucani debuffami, ale tutaj shieldy pomagają, czekamy i tutaj Wikuk czyści jak może debuffy. Oczywiście troszkę to się może rozjeżdżać ze względu też na Recharging Speed Penalty rzucany na naszych bohaterów, więc rzeczywiście oni mogą być tutaj potem opóźnieni, no ale liczę na to, że tego czasu im rzeczywiście wystarczy, żeby potwora w tym czasie ubić. No i powiem Wam, że no miały się zmienić te właśnie dungeony z sezonu pierwszego. No tutaj w zasadzie taktyka jest dokładnie ta sama. Czy w jakimś szczególe coś się tutaj zmieniło, to nawet nie, nie widzę, bo w Grave of Venom przynajmniej było widać, że jest tych duszków więcej, tych wispów, które nas tam atakowane. Tu w przypadku Grave of Rot rzeczywiście Przynajmniej tą taktykę stosuję no, bardzo podobną jak wtedy. No, to dla mnie było ważne, żeby mieć usuwanie tych debuffów, bo wtedy nie mogłem rzeczywiście przejść dalej, bo te poisony i też to heal reduction tutaj powodowało, że ta moja drużyna nie wytrzymywała. A teraz jak Wikuk, o patrzcie, akurat właśnie odrzucił wszystkie debuffy, no to poszło to w miarę sprawnie. Także drugi dungeon w tym sezonie po Grave of Venom. Jeżeli spotkacie w swoich misjach, może już jesteście za, ale generalnie poradnik z Grave of Rot. Mamy tutaj legendarną właśnie już tutaj rzeczywiście tą rudę i można tworzyć dodatkowe artefakty. No, a jak już widzieliście, Krysusa miałem rzeczywiście w pełni wyposażonego w taki legendarny sprzęt, choć nie jest on jakiś tutaj rzeczywiście najlepszy. No, to co mu jest potrzebne, to def i accuracy, więc tutaj tu w ogóle troszkę bez sensu, no ale póki co takie mam. Dobrze, że ta defensywna zbroja, ale tu mogłoby być też lepsze substaty. Ok, szybki poradnik właśnie z Grave of Rot. Możecie zostawić łapkę, możecie zasubskrybować kanał. Dzięki za uwagę. Cześć!